Czytanie z Dziejów Apostolskich. W owych dniach ci, którzy towarzyszyli Pawłowi, zaprowadzili go aż do Aten i odjechali, otrzymawszy polecenie dla Sylasa i Tymoteusza, aby czym prędzej przybyli do niego. Stanąwszy w środku Areopagu, Paweł przemówił: mężowie ateńscy, widzę, że jesteście pod każdym względem bardzo religijni. Przechodząc bowiem i oglądając wasze świętości jedną po drugiej, znalazłem też ołtarz z napisem Nieznanemu Bogu. Ja wam głoszę to, co czcicie, nie znając. Bóg, który stworzył świat i wszystko, co w nim istnieje, On, który jest Panem nieba i ziemi, nie mieszka w świątyniach ręką zbudowanych i odbiera posługi z rąk ludzkich, jak gdyby czegoś potrzebował, bo sam daje wszystkim życie i tchnienie i wszystko. On z jednego człowieka wywiódł cały rodzaj ludzki, aby zamieszkiwał całą powierzchnię ziemi. Określił im właściwe czasy i granice zamieszkania, aby szukali Boga. Może dotkną Go i znajdą niejako po omacku, bo w rzeczywistości jest On niedaleko od każdego z nas. W Nim bowiem żyjemy, poruszamy się i jesteśmy, jak to powiedzieli niektórzy z waszych poetów. Jesteśmy bowiem z Jego rodu. Będąc więc z rodu Bożego, nie powinniśmy sądzić, że bóstwo jest podobne do złota albo do srebra, albo do kamienia, wytworu rąk i myśli człowieka. Nie biorąc pod uwagę czasów nieświadomości, wzywa Bóg teraz wszędzie i wszystkich ludzi do nawrócenia, dlatego że wyznaczył dzień, kiedy to sprawiedliwie będzie sądzić świat przez człowieka, którego na to przeznaczył, po uwierzytelnieniu go wobec wszystkich przez wskrzeszenie go z martwych. Gdy usłyszeli o zmartwychwstaniu, jedni się wyśmiewali, a inni powiedzieli: posłuchamy cię o tym innym razem. Tak Paweł ich opuścił. Niektórzy jednak przyłączyli się do niego i uwierzyli. Wśród nich Dionizy Areopagita i kobieta imieniem Damaris, a z nimi inni. Potem opuścił Ateny i przybył do Koryntu. Oto słowo Boże.
Niech Dzięki.
Niebo i ziemia pełne chwały Twojej.
Niebo i ziemia pełne chwały Twojej.
Chwalcie Pana z niebios, chwalcie Go na wysokościach, chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie, chwalcie Go wszystkie Jego zastępy.
Niebo i ziemia pełne chwały Twojej.
Królowie ziemscy, wszystkie narody, władcy i wszyscy sędziowie tej ziemi, młodzieńcy i dziewczęta, starcy i dzieci.
Niebo i ziemia pełne chwały Twojej.
Niech imię Pana wychwalają, bo tylko Jego imię jest wzniosłe. Majestat Jego ponad ziemię i niebem. On pomnaża potęgę swego ludu. Oto pieśń pochwalna wszystkich Jego świętych synów Izraela, ludu, który jest mu bliski.
Niebo i ziemia pełne chwały Twojej.
Alleluja.
Alleluja, alleluja.
Ja będę prosił Ojca, a da wam innego Parakleta, aby z wami był na zawsze.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi.
Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, odsłaniasz przed nami tajemnicę Trójcy Świętej. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. I też mówisz o Duchu Świętym, który wszystko powie, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. Tego to Duch Święty jest wśród nas też obecny, bo wraz z Ojcem i nam go każdorazowo zsyłasz, szczególnie w czasie sprawowania Świętej Eucharystii. Tak, to tutaj modlimy się do Boga Ojca w Duchu Świętym. I Duchu Święty, prosimy Cię, byśmy potrafili w Ciebie się wsłuchiwać to, co Ty usłyszałeś od Ojca i Jezusa Chrystusa, po to byśmy też potrafili to innym przekazywać, tak, Duchu Święty, tak jak Ty w sposób doskonały przekazujesz. I słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, jak Paweł głosił w Atenach. Jakże to trudne musiało być. Wielu ludzi miał przed sobą nieznanych i zabrał głos nieznanemu Bogu. Oddawali cześć. I Paweł próbował tego właśnie Boga nazwać. Nazwać Boga. I właśnie po dzień dzisiejszy jest trudno Boga nazwać. Tak, wielu ludzi mówi o Bogu, ale kim On jest, no to już jest trudniej. Jest oczywiście taka pokusa, żeby wszyscy mówili o Bogu, zjednoczyli się, uznając Boga, ale jaki ten Bóg jest, to już mniej jest ważne. I są różne wyobrażenia Boga. Tak, mówią Bóg, ale co pod tym słowem rozumieją, to już każdy po swojemu, tak.
Mówimy o takim psychologicznym rozumieniu Boga. Tak jak ja Boga rozumiem, jak ja Go odczuwam, niech ten Bóg taki będzie. Tak, a ponieważ mamy takie wyobrażenie dzisiaj Boga miłosiernego, więc tak jak kolega, wystarczy go poklepać po ramieniu, tak nie wygłupiaj się, nie wymagaj ode mnie za dużo, bo jakże w tym świecie, jakże w tym świecie mam żyć, nie dostosowując się do tego świata. No i taka jest pokusa, żeby bardziej słuchać tego świata, aniżeli Boga. No i to wchodzi oczywiście w całe społeczeństwa, nie omijając rodziny i Kościoła, bo przecież w Kościele ci, którzy przemawiają, wywodzą się z naszych rodzin i też wynoszą właśnie z tego doświadczenia rodzinnego, przyjacielskiego. No potem w tą posługę, również posługę kapłańską. Tak, Panie Jezu, i prosimy Cię tutaj, byśmy potrafili Boga głosić takim, jakim Ty jesteś. Właśnie tego nas uczy dzisiejszy patron, święty Beda Czcigodny Venerabilis. Tak, on zasłynął ze swojego pisarstwa. Jeszcze tuż przed śmiercią napisał ostatnie zdanie wychwalające Boga i poprosił, żeby go przy oknie umieścić. Tak podniósł oczy świątynię, w której się modlił. I tak umarł, wychwalając Boga. Panie Jezu, dlatego potrafił pięknie o Tobie pisać, bo wpatrywał się w Ciebie. Tak. Oczywiście, żeby pisać dzisiaj, trzeba dużo czytać, normalne, ale przecież najważniejsze jest, żeby wpatrywać się w Ciebie, Ciebie medytować. To dotyczy oczywiście nie tylko naukowców, ale nas wszystkich. Jeśli chcemy mówić w rodzinie właśnie o Bogu, to najpierw trzeba się w Ciebie wpatrywać, wsłuchiwać i taka jest kolejność. Panie Jezu, a też dzisiaj wspominamy naszego kochanego świętego Ojca Pio. On potrafił słuchać, słuchać penitentów. I znowu pytanie, dlaczego? Bo wsłuchiwał się w Ciebie. Właśnie. Potrafił Ciebie słuchać i potem potrafił też słuchać penitentów i potrafił nawet usłyszeć to, czego nie wypowiedzieli, bo Duch Święty mu podpowiadał.
O tych właśnie penitentach. I byli zaskoczeni ci penitenci. Skąd ty to wiesz? Tak, on potrafił mówić o grzechach, których oni nie wypowiadali. Bo Duch Święty odpowiada. I tak, Panie Jezu, żebyśmy potrafili słuchać innych, nawet jeśli sami czegoś nie wypowiedzą, ale jeśli my wsłuchamy się w Ducha Świętego, Anioła Stróża, tego naszego rozmówcy, będą zaskoczeni. Skąd takie pytanie? Tak, skąd takie pytanie? Od Ducha Świętego. I tak, Panie Jezu, prosimy Cię, byśmy potrafili Ciebie słuchać i żyć tak, jak Ty chcesz, tak jak nam to Ty podpowiadasz. Módlmy się za wszystkich chrześcijan, żeby potrafili słuchać Ciebie, Panie Jezu, a potem ludzi. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich chorych, cierpiących, tych, którzy są w szpitalach, aby nie zapominali o namaszczeniu chorych i o potrzebne łaski dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się o światłość Ducha Świętego nawrócenia Kamila do Kościoła katolickiego. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, za matki oczekujące potomstwa, aby z miłością przyjęły swoje dzieci, doznały życzliwej pomocy otoczenia, aby towarzyszyła im szczególna opieka Najświętszej Dziewicy, aby otrzymały siłę i pomoc od Boga w swoim macierzyńskim powołaniu. Ciebie prosimy.
Módlmy się za chorego Marcina o ulgę w cierpieniu i przyjęcie sakramentów świętych. Ciebie prosimy.
O złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i o rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Polecamy Ci, Panie Jezu, tych, którzy nie przyjęli jeszcze sakramentów wielkanocnych, wszystkich uzależnionych, zniewolonych. Daj im łaskę wolności dzieci Bożych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o potrzebne łaski dla brata Józefa, ciężko chorego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O zdrowie dla Weroniczki, która jest w szpitalu.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O miłosierdzie Boże dla wszystkich, których mamy w sercu i za których się dzisiaj odbywa ta msza. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasze rodziny, za te wszystkie osoby, którym obiecaliśmy naszą modlitwę, którą spotka- które spotkaliśmy w życiu, o nawrócenie, o stałe nawracanie się i, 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 i aby ze wszystkich sił i oni i my starali się żyć na chwałę Pana. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, miłości Twojej powierzamy tych wszystkich, którzy niosą swój, z poddaniem niosą swój życiowy krzyż, łącząc go z, z Twoim krzyżem. Panie Jezu, błogosław ich, wzmacniaj ich i dodawaj im sił. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Módlmy się o pokój w naszej ojczyźnie i na Ukrainie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Módlmy się o zdrowie i błogosławieństwo dla księdza Bernarda Starosty, założyciela naszej grupy modlitewnej Ojca Pio. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszą Ojczyznę, aby była wierna Bogu, krzyżowi, Ewangelii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dzieci i młodzież pochodzących z rodzin uzależnionych od różnych, od alkoholu, od braku miłości, od narkotyków. Potrzebne łaski dla nich i aby w Bogu odnalazły uzdrowienie i uwolnienie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za mamę świata. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie Jezu, o uwolnienie z uzależnienia od nałogów. Prosimy o Twoje światło dla tych osób, żeby wytrwali w postanowieniach, w trzeźwości i czystości. Ciebie prosimy.
Przebłaganie Trójcy Przenajświętszej Matki Bożej za grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za wstawiennictwem Świętego Benedykta Czcigodnego przez Chrystusa Pana naszego.